Kiedy pracujemy z plikami wysokiej rozdzielczości takimi jak cztery K, możemy je przenieść do sekwencji Full H D i zeskalować je w dół. W Premiere Pro mamy jednak dwie opcje: Scale to Frame Size i Fit to Frame Size. Jaka jest różnica? Siemano, ja jestem Mars, witam Was w kolejnym odcinku z serii Tips and Tricks Premiere Pro. Dzisiaj pokażę Ci różnicę pomiędzy Scale to Frame Size a Fit to Frame Size. Jeśli jesteś tutaj nowy, to zachęcam Cię do wsparcia mojego kanału poprzez subskrybowanie go. Dzięki temu będę mógł dalej się rozwijać i tworzyć interesujący dla Was content taki jak ten. Bardzo bym to docenił. Dzięki. Teraz bez większego przedłużania zaczynamy. Spójrzmy najpierw na ten klip. Kiedy jest wybrany, przejdź do Effect Control, wybieramy Motion i możesz zobaczyć, że ten klip jest większy niż rozdzielczość sekwencji. Możemy go zeskalować w dół w taki oto sposób, żeby pasował do wielkości klatki, ale możemy zaznaczyć prawym przyciskiem myszy i wybrać Scale to Frame Size lub Set to Frame Size. Wybierając Set to Frame Size, Premiere zrobi taką samą akcję, którą przed chwilą zrobiliśmy. Ustawi wielkość klipu do pięćdziesięciu procent, ale jeśli wybierzemy drugą opcję, Scale to Frame Size, zauważysz, że zrobi dokładnie tą samą akcję, ale zachowa skalę sto procent. Różnica pomiędzy tymi dwoma opcjami jest taka, że Set to Frame Size właściwie zmniejszy skalę tego klipu, zachowując jego pełną rozdzielczość cztery K w tym przypadku. Jeśli jednak wybierzemy Scale to Frame Size, to transformuje ten klip, robiąc z cztery K Full H D i właśnie dlatego zachowuje skalę sto procent. Mam nadzieję, że to ma sens jak na razie. To może być bardzo przydatne, kiedy pracujesz z plikami wysokiej jakości na starym laptopie. Transformując te pliki, pomoże Ci to płynnie odtwarzać Twój timeline. Porozmawiajmy teraz o workflow, ponieważ pracujemy tutaj z plikami cztery K Full H D sekwencji. Zajmie nam to trochę czasu, jeśli będziemy musieli zaznaczyć każdy plik osobno i wybierać Scale to Frame Size lub Set to Frame Size. Możemy przyspieszyć, wchodząc w Edit, wybieramy Keyboard Shortcuts, wyszukujemy Frame Size. Pojawiają nam się tutaj dwie opcje. W tym miejscu możemy ustawić skróty klawiszowe, jeśli chcesz. Jednak są prostsze sposoby, żeby to zrobić. Możemy najpierw zaznaczyć wszystkie klipy tutaj. Wchodzimy Clip, Video Options. Tutaj wybieramy Scale to Frame Size. W tych ustawieniach mamy do wyboru tylko Scale to Frame Size. Teraz te wszystkie pliki są Scale to Frame Size. Jeśli przeciągniesz któryś z tych plików na timeline, wybierzesz ten plik i spójrz na wartość motion. Zauważ, że skala pliku wynosi sto procent. Jednak klip jest przetransformowany do prawidłowej wielkości klatki. Co jeśli jednak chciałbyś zeskalować każdy plik do pięćdziesięciu procent, aby zachować jego jakość? Nie ma sprawy, zaraz usuniemy ten klip. Teraz wchodzisz do Edit, Preference i Media. Zauważysz tutaj, że mamy opcję, która nazywa się Default Media Scaling. Chcesz wybrać Set to Frame Size. Klikamy OK. Teraz, kiedy zamierzasz dodać którykolwiek z tych klipów do osi czasu, zauważysz, że jest on teraz automatycznie skalowany do pięćdziesięciu procent. Stąd możemy zeskalować plik do jakiej rozdzielczości chcemy. To wszystko i taka jest różnica pomiędzy Set to Frame Size a Scale to Frame Size. Mam nadzieję, że nauczyłeś się czegoś nowego. Koment, sub, dzwonek. Zapraszam również na mój Instagram profile, tam działam dużo więcej. Tymczasem dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Peace!